Jak wam się podobała Korthia?
Uuu. No to oddam głos najpierw koledze, że tak powiem.
O, Korfia.
<laughs> Żeby nie było, że przerywam.
To może...
Znaczy, to znaczy, ja bym w ogóle powiedział, że mi się w ogóle, bo Korfia to też trochę jak Demo jest tak naprawdę, więc, a my o Demo w ogóle nie, spot-, nie porozmawialiśmy.
Aha, bo demo to mam osobne tutaj
Było, było.
Tak.
takie fajne pytanie o demo mam.
E, Demo to tam to w ogóle już od pierwszego dnia wydawało mi się trochę dziwne w swoich założeniach, ale no to tam inna sprawa.
To, to jest takie to... to...
Korfia natomiast zrobiła coś, ja to ostatnio na streamie mówiłem, Korfia zrobiła to, czego nie udało się zrobić ani Draenorowi, ani B F A.
Lecimy sobie jakiś indziej.
Korfia sprawiła, że odszedłem od WoWa na rok. Po prostu przez, przez, spojrzałem na to, grałem wtedy w WoWa z dziewczyną i zachęcałem ją, dawaj wrócimy na to dziewięć jeden, pogramy, po-, porajdujemy. No i próbowaliśmy, ale podeszliśmy do tego, że ta Korfia będzie trochę jakby Mechagonem, ewentualnie nawet, nawet powiedzmy Nazjatarem, a nie była ani tym, ani tym. Tam w zasadzie nic nie sprawiało, że chciałem tam być. Wydaje mi się, że Korfia była jedną, znaczy pod względem, bo rozumiem założenie, może tak, i rozumiem, że jej implementacja w gameplayu nie była aż tak zła, ale otoczka całej Korfii, to jak ona została zrealizowana, sprawiła, że ludzie realnie nie mieli ochoty tego robić. Po prostu mm, to nie był, tak jak mówię, ani Nazjatar, ani Mechagon, to była lokacja połow, chyba połową tego i połową tego i w ogóle nie wyszła. Nie dość, że tam się trudno manewrowało z miejsca na miejsce, no, ta głupia mechanika z tym mountem, że musisz wejść w tym miejscu startowym na mounta, który zawiezie cię na wysepkę na samym południu, bo tam nie możesz do nią sam wlecieć. Była taka wysepka odcięta jak gdyby od reszty i takie robisz sobie
Mhm, tak, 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 tak.
Genialne!
korfię, biega, biegasz, jesteś już na południu, ale nie możesz przeskoczyć tych pół metra na drugą stronę, musisz wrócić na północ, przelecieć, takie po co?
Tak.
W jakim celu? Kto coś takiego wymyśla? Kto coś takiego implementuje w swojej grze? Chyba tylko po to, żeby wkurwić graczy, albo wydłużyć czas potrzebny do dostania się tam, albo wykorzystanie jakichś innych mechanik i sprytów, ale to, to było bez sensu dla mnie i tego typu małe problemy sprawiały, że coraz mniej chciałem w tej Korfii być.
Korfia dla mnie to jest monument e, problematyki patcha dziewięć jeden, bo e, Korfii się moim zdaniem dostało
Znaczy, przypomnij tylko, że Korthia to był patch dziewięć jeden kropka pięć, a nie, czy dziewięć jeden?
jeden.
Nie, czekaj.
Nie no, dziewięć jeden, no w sensie no to jest jakby drugi tier Shadowlandsów jakby, tak?
No tak, no tak, no okej.
E, I Korfii się dostało tak, jak się jej dostało. Moim zdaniem przede wszystkim znowu dlatego, e, jakie oczekiwania narosły na patch dziewięć jeden, jak to później wyszło. Patrzcie, wyobraźmy sobie, że Korfia wychodzi tak jak dziewięć jeden w cudzysłowie powinno było wyjść jakby parę miesięcy wcześniej. Bo Korfia to jakby umówmy się, My, my mówimy to o tym, że to jest kraina i porównujemy do innych krain typu tam Timeless Isle, tak, typu Isle of Quel'Danas i tak dalej, że no to jest słaba z tych patchowych krain, ale prawda jest taka, jak się nad tym zastanowimy, że w cyklu jakby wydawniczym dodatków my rzadko kiedy, nie wiem czy kiedykolwiek, szczerze powiedziawszy, w ciągu dodatków patchu X jeden dostaliśmy jakąkolwiek krainę. Gdzie raz jeszcze Korfia tak naprawdę ona nie do końca miała stanowić taką standalone'ową krainę, to miało być pewne rozszerzenie demo, tak na dobrą sprawę, jak się nad tym zastanowimy. I jakbyśmy tak na to spojrzeli, gdyby to wszystko wyszło wcześniej i Korfia, na Korfie nie spadłoby jakby takie, taka fala takich oczekiwań, że no nareszcie, co Blizzard robi przez te ponad pół roku, to moim zdaniem w ogóle by nie było tak źle. Faktycznie Korfia miała jeszcze ten problem, że mi się też generalnie klimat tam jakoś super nie podobał, ten taki e, jakiś taki, nie wiem, jesienno, taki szary, depresyjny taki, tak, ale z drugiej strony taki był klimat demo, więc jakby to ma pewien e, jakby sens.
Znaczy... Znaczy ja wam powiem...
Tylko poczekaj, bo, bo ja chcę zaraz powiedzieć, bo potem zgubię te jakby wątki, jakby co były.
No, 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 no.
Z Korfią moim zdaniem też jakby było to, że ją ją nie do końca, i to moim zdaniem było fajne właśnie, to jest coś, co ludzie trochę narzekają na to, ale właśnie moim zdaniem Korfi w dużej mierze tak naprawdę nie trzeba było robić. Ja grałem i w pewnym momencie już nie robiłem tej Korfi. A co do jeszcze w ogóle tych, no tego, no nie, zaraz nie pamiętam, Archivist Codex, o tak to się nazywało.
Czy jak nie? A sokety? Ale sokety jeszcze były te, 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 te. I się upgrade'owało tam.
No były sokety, no ale no okej, jasne, że tak, no ale okej, no tak realistycznie, no jakby, znaczy ja, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ale no sokety to jest coś, co dziewięćdziesiąt dziewięć procent player base'u nie ma tak naprawdę najmniejszego wpływu. No sokety to jest pół procent D P S increase'u, kurde, każdy, no może nie pół, no ale no, no może właściwie pół.
Znaczy no... Znaczy ja mówię o tych domination takich, tam były te domination shardy i je się...
Wiesz, runy, shardy dominacji, no to, znaczy, no...
Tak, tak, i je się w Korfie upgrade'owało, trzeba było robić Korfię, kupować taki specjalny item i...
Nie, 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 to mówisz o Soul Cinders, nie Cindersach, e, kurwa, oni tam tyle wprowadzili tych, kurde, i to jest też problem patcha dziewięć jeden i to jest to, co powiedziałeś o tym Archivist Codex, oni tam tak niepotrzebnie przekomplikowali to wszystko, tam było dziesięć nowych tych currency, trzeba było te ogarniać, co, jakby to, to jest moim zdaniem jeden z większych minusów, ale tak, tam trzeba było te, nie Soul Cindersy, tylko to, czym się upgrade'owało te szary, ja wiem, o co ci chodzi,
Mm, tam było tego, no.
Znaczy
same
Tak, tak, i to się, i
panowie, panowie, ja
shardy się
to trzeba było Korfię
was na chwileczkę
zbierało z innych miejsc, choć
robić z tego chyba.
przystopuję, bo...
też nie trzeba do końca, no.
Ja tylko was na chwileczkę przystopuję, bo z racji tego, że y, mamy tutaj taką formę podcastową, muszę trzymać to jakieś ramy.
Aha, no.
To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, sam fakt, że wynik, wyniknęła między wami aż taka y, dyskusja i, i, i zapanował taki chwilowy chaos, myślę, że można to porównać dlatego, że ha- to był chaos.
Tak, no.
Kortia była chaosem, jeśli chodzi o, o jakieś upgrade'y, embery, yy, o potem
O tak.
A, tak.
o Domination Sockety, który był nieudaną próbą wprowadzenia. Ten, no, no masa tego była, tego dramatu.
Okropnie to przekom- przekomplikowali, a tak naprawdę niepotrzebnie. Moim zdaniem w wielu miejscach zupełnie niepotrzebnie. Gdyby ona wyszła wcześniej, moim zdaniem szybciej, to nie byłaby, moim zdaniem, tak, nie byłoby aż tak złego z niej odczucia. Natomiast no, na koniec, jeśli mamy to traktować jako standalone'ową krainę, no to ja też jakimś super fanem jej nie byłem. Zdecydowanie wolę Zereth Mortis. O, tak bym moim, ja bym to określił.
No dobra, ale to panowie, to powiedzcie mi teraz taką rzecz, ale bez googlowania. Podnieście na chwilę ręce do góry, żebym widział, że nie googlujecie. Ja też podniosę. Uwaga, podnieście ładnie rączki do góry. Super. To teraz trzymajcie w góry i po kolei powiedzcie, ile czekaliśmy na patch dziewięć dwa.
Ale licząc od kiedy?
No, od, od co ostatnio było? dziewięć jeden pięć, tak? Ile czekaliśmy?
Od dziewięć jeden pięć.
No, ile, ile czekaliśmy? Cztery miesiące.
No to cztery.
Cztery.
No to dobrze mówiłem, a?
Cztery miesiące.
No to cztery. Nie powiedziałeś trzy do pięciu, no już sobie nie nadalaj.
No, no to,
O!
Te, te, te,
Od
Ale, ale
też tak mogłeś powiedzieć.
jednego do dwunastu!
siedem miesięcy z tego...
Od, od miesiąca do dwunastu, coś takiego
Ale
No, no, coś takiego.
tam.
generalnie na tak zwany duży patch, czyli od dziewięć jeden do dziewięć dwa czekaliśmy łącznie chyba było siedem miesięcy, nie?
Dobra, co wygrałem?
Co wygrałeś?
<laughs> No.
Wygrałeś przytulenie ode mnie w upalny dzień. Także...
Cudownie, cudownie.
<laughs> Widzimy się w Poznaniu, stary, kurde, zacz, będzie fajnie.
To widzimy się w Poznaniu. <laughs> Dobra.
Yy, także drodzy państwo, do, drodzy państwo i drodzy, drodzy koledzy, dochodzimy do kluczowego y, momentu, czyli do czasu oczekiwania. I o tym, i o tym chciałbym sobie porozmawiać i, i zapytać was, czy gdyby nie przesadzony czas oczekiwania między jednym patchem a drugim, to czy to by, czy to by jakby wpłynęło lepiej na wizerunek Shadowlandsów? Niedźwiedź?
A kogo, kogo pytasz?
Skrajnie.
Kogo pytasz?
Skrajnie.
No nie mówię niedźwiedź, najpierw niedźwiedź.
No to ja, to ja się rzucę tutaj od razu w odpowiedź.
Albo dobra, no to Liber odpowiedział, bo niedźwiedź nie ogarnął, że patrzę jemu w oczy.
Bardzo, bardzo, moim zdaniem bardzo z tego, mówię, ja tak, dobra, to ja tak opowiem taką historyjkę, ja robiłem taką ankietę, tam dostałem tam łącznie tam kilkaset, nie pamiętam ile tam odpowiedzi, jakby jak robiłem taki filmik, taką, będąc taką analizą właśnie jakby tego, jakby jak naprawić WoWa, tego, coś tam, to pewnie część tam na YouTubie tam ogląda. E, I naprawdę taką numer jeden, taką przeważającą, ale taką, że to i potem długo nic odpowiedzią, było właśnie to, było właśnie jakby to, ten czas oczekiwania, to, że, że, że nudy, że już, że jakby ile można robić to samo, że te patche i tak dalej. Naprawdę moim zdaniem, e, ciężko to ocenić, bo to jest bardzo abstrakcyjne teraz, wiadomo, ale moim zdaniem gdyby wszystko działo się szybciej, by wychodziły patche tak jak w Legionie na przykład, z takim jakby, wiesz, cyklem, że szybciej, Shadowlands naprawdę byłyby tysiąc razy lepiej odebrane.
Mhm.
Naprawdę w, nie było, byłaby wiadomo negatywność i tak dalej, ale nie było, moim zdaniem skrajnie mniejsza by była. Naprawdę tak bardzo, bardzo.
Ja...
Nie, nie jestem w stanie rzucić jakby jakiejś liczby, ale moim zdaniem to by miało mega duży wpływ, po prostu decydująco, tak to, tak to nazwę.
Znaczy, no to jest prosta kwestia. Ludzie, jeżeli długo na coś czekają, to podwójnie się irytują i mają dwa razy takie oczekiwania.
Tak.
Bo ja...
A jak spojrzymy na Legion, szczerze powiedziawszy, to jakby zobaczymy, że w Legionie było wiele rzeczy o wiele gorszych niż było w Shadowlandsach. Shadowlands naprawiło bardzo wiele błędów Legionu, a pomimo tego w Legionie, przez to, że te patche wychodziły, że content był, że cały czas była świeżość, coś się działo, to te y, bolączki były niejako takie przymykane oko, bo o, dobra, coś się nowego dzieje, no.
Ale nie tylko w Legionie, w Battle for Azeroth tak samo, pomimo tego, że Battle for Azeroth był bardzo kontrowersyjnym dodatkiem, no to ten, te content patche były dosyć duże. No sam patch osiem,
Stary, ale...
W B F nie było już takiego cyklu jak, jak w Legionie.
sta, sam osiem trzy, który mógł być standalone dodatkiem, przecież był, pokazał, że, że, że da się jakoś zrobić content, nie?
O, Spiral tutaj takie już kopium mocne pojechało, aż się duszę.
Co? Nie, ja, ale ja, przepraszam, o co wam chodzi?
Opary normalnie.
Ja, mi się osiem trzy podobało.
osiem trzy? Gdyby to był podcast o B F A, to ja bym się tu teraz odpalił, dlaczego osiem trzy było O Jezus, było, było.
Co?
osiem dwa!
Mi się bardzo podoba.
osiem dwa było dobre. To trzeba przyznać i uczciwie chyba, że było dobre względem tego, co mieliśmy wcześniej i jestem w stanie powiedzieć, że osiem dwa było jednym z lepszych w ogóle content dodatków ogólnie w WoWie.
Okej. Ale...
W sensie naprawdę pod względem tego, co dodali.
A nie, czekaj, może ja popieprzyłem. Gdzie była Ashara i ten... Yy...
No osiem dwa.
osiem dwa.
A, osiem... Nie, to osiem dwa mi chodziło, przepraszam.
A,
A, no to dobra, bo osiem trzy to
Nie, nie, bo osiem...
a,
Przepraszam.
są te, Enzo, to, to jest...
Korupcję. Nie, to źle, odwrotnie, to...
ja już tu wypowiedź na dwie strony w głowie układam osiem trzy.
Nie, przepraszam, bo ja tak, ja widzę tą Asharę i tak dalej.
Takie co?
Nie, przepraszam, oczywiście chodziło mi o oś... A jak się nazywała y, ta miejscówka, gdzie, gdzie tam ekspiliśmy takie...
Nazjatar.
Nazjatar, właśnie chodziło mi na...
No zjadł.
I teraz chciałbym, żebyśmy troszeczkę tak płynniej przeszli do patcha dziewięć dwa i ja tutaj zacznę sobie tą wypowiedź. Uważam, że patch dziewięć dwa jest patchem, który po pierwsze, y, no generalnie trochę przez niego, trochę sobie go przelecieliśmy szybciej, tak pobierze.
A patch dziewięć jeden pięć? W sensie, przepraszam, że wejdę jakby w program, ale... Ale to jest ważny patch.
No dobrze, no to co byś...
Albo dobra, możemy inaczej, możemy go omówić jakby z patchem dziewięć dwa w sumie.
Justice for dziewięć jeden pięć! Domagam się sprawiedliwości!
Znaczy,
Możemy go w sumie omówić zbiorczo z dziewięć dwa w sumie, bo to właściwie...
możemy go pomówić, no bo jakby main content patchem jest jednak patch dziewięć kropka dwa.
Tak, dobra, no.
I, i jakby tutaj, yy, i jakby tutaj pojawiły się kluczowe, yy, kluczowe zmiany i na to wszyscy czekali i yy, pomijając fakt, że to już sobie powiedzieliśmy niejednokrotnie dzisiaj, wyszedł za późno, to ja uważam, że to jest bardzo dobry patch, dobra krainka, fajny raid, ale to jest i tak yy, za mało i za późno względem tego, co powinniśmy byli dostać yy, przy tych wszystkich fuck-upach i tak dalej.
Too little too late.
Także panowie.
Dobra, to oddam głos najpierw Niedźwiedziowi, w tym czasie pójdę sobie dolać wodę, ale jakby ja tu jestem na słuchawkach.
Dobrze, dobrze.
dziewięć dwa, ja na dziewięć dwa wróciłem dopiero teraz. Trudno jest mi się wypowiedzieć co do mm, kontentu w tym sensie, że sam go jeszcze nawet nie zdążyłem doświadczyć. Jedyne moje spotkanie z dziewięć dwa to było poprzez filmy, streamy, oglądanie i nie będę ukrywał, to co widziałem mi się podobało.
Mhm.
W sensie uważam, że dziewięć dwa jest solidnym patchem, patch, mówiąc tylko z perspektywy osoby, która oglądała go, a nie grała, więc tutaj może to być e, troszeczkę zaburzone.
Mhm.
No ale sam fakt, że potrafię stwierdzić, że ten patch nie jest taki zły, sam po prostu oglądając go, widząc co tam jest, już świadczy o tym, że rzeczywiście no być może Blizzard zrobił coś fajnego. Oczywiście nie chcę znów zagłębiać się w kwestii historii, bo to, to, to w ogóle odejdźmy, nie? Tylko mówię o samym patchu jako patch. I dziewięć dwa, gdyby pojawił się wcześniej, czyli znów wracamy do kwestii tego czasu, to na pewno byłby o wiele lepiej, lepiej przyjęty, bo teraz z tego co wiem na dziewięć dwa wcale tak dużo ludzi nie wróciło.
Ach, ten, ach, ten trailer. No. Lepiej przyjętym patchem. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Mi się wydaje, że na dziewięć dwa wróciło niewiele osób i
Nie, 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 nie. Wyszło. Wróciło niewiele osób, to po pierwsze i yy, nie, bo zazwyczaj było tak, że chodził nowy patch, to dużo ludzi przychodziło do gry i była znacząca różnica w średniej ilości graczy. Teraz, no oczywiście Blizzard już tego nie ujawnia oficjalnie.
A ja nie wiem, czy się zgodzę. <laughs>
O, o, przyszedł, przyszedł, kurde,
Mm.
Znaczy, na pewno nie wróciło jakoś super wiele, bo to mówiliśmy to wcześniej, ale, ale właśnie, ale moim zdaniem jednak był spike z powrotem jakby graczy na dziewięć dwa.
Franek Kimono, słucham.
To na pewno, na pewno, nie? To, to zawsze jest. No bo nowy content, to ludzie przyszli.
Yy, znaczy, nie, nie, nie mylmy, nie mylmy spajku, który jest rzeczą naturalną, z, z takim, no, dużym powrotem, nie?
No i wiadomo, no nie było tyle osób co na początku i tak dalej, no.
No, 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 bo to są jednak dwie, dwie różne rzeczy. Um, także, no, no mówię, z mojej strony patch dziewięć kropka dwa jest dobrym patchem, jest fajna krainka, niektóre mechanizmy są spoko, raid jest taki, widać, że sklejony z dwóch innych rajdów i o jailerze wolę się nie wypowiadać, nawet żeby sobie nie psuć nastroju. Eee, ale to jest wciąż too little, too late. Um, oddaję głos teraz panu y, y, Liberowi. Słucham.
Moim zdaniem patch dziewięć dwa to jest top, topowy stan Shadowlandsów. To jest naprawdę to jest bardzo fajny patch, jakby, a ciężko mówić o patchu dziewięć dwa, nie uwzględniając patcha dziewięć jeden pięć.
Topowy...
<laughs> Bo jakby po, te dwie rzeczy, że tak powiem, połączmy w jedno. E, te dwa patche naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno moim zdaniem poprawiły jakość Shadowlands. A, aż trochę przykro, że wiele osób aż jakby w ogóle tego nie, nie nigdy, że tak powiem, się o tym nie, nie przeświadczy, że, że tak jest, bo naprawdę mega, dużo mega fajnych zmian. Już tych, tych z dziewięć jeden pięć już nawet nie będę wymieniał, że e, restrykcje covenantowe zniesiono, tak i tak dalej, i tak dalej. Jakby wiecie co, tam mnóstwo tego, że po prostu quality of life, jakby rzeczy, które po prostu w dużej mierze naprawiły.
Znaczy, no tylko wiesz, tylko wiesz co ci powiem, ja ci mus, muszę ci tu przerwać, bo to, o czym ty mówisz, to to jest trochę tak, nie złośliwie w twoim kierunku, tylko to jest jakby moja, moja taka uwaga, że y, mówienie, że tam znieśli jakieś restrykcje i to i tamto, to jest tak jakby powiedzieć, no kupiłem samochód i w końcu po pół roku dosłali mi do niego koła i kierownicę, nie?
No. No. Kopium.
To jest,
<laughs> Trochę tak w
Mm,
to,
sumie.
powiedzmy, okej.
to jest, to jest, to jest takie dla mnie, ja podchodzę bardzo ten, ale no to są rzeczy, które no, no powinny być od początku, jeżeli ktoś by się dobrze nie...
No pewnie, że tak, ale ja nie mówię, że nie. Znaczy, a z drugiej strony, a to w takim razie, gdybyś w tej analogii, jakbyś dostał te koła, nie inaczej, jakbyś ich nie dostał, to byś w tym momencie powiedział, no, to jest ta sama sytuacja, co jakby mi teraz dopiero przysłali, no jakby niczym się to nie różni, wiesz, no okej, jakby to jest skandal, że dopiero pół roku później je przysłali, ale jednak jest różnica pomiędzy sytuacją, gdzie je w końcu przysłali, a gdzie ich nigdy nie
No. Mhm.
Znaczy mi się wydaje, że...
przysłali, musiałeś jeździć na samochodzie jak Fred Flintstone, wiesz co chodzi.
Znaczy to, ale to już wiesz, to jest ograniczenia, ograniczenie poziomu chujny w tej chwili, nie? Mówiąc, mówiąc bardzo brzydko, ja się wypikamy tutaj, czekajcie, ja tylko
Znaczy w, tym, w tej analogii brakuje jednej rzeczy. Jednej rzeczy zapomniałeś teraz dodać.
To jest semantyka, no.
poproszę,
Znaczy, bo zapomnieliście o jednej rzeczy, bo to nie jest kwestia tego, że dali ci samochód bez kół i czekasz, aż ci doślą koła. Oni dali ci samochód bez kół, ty im mówisz, on nie ma kół, a oni ci mówią, nie potrzebujesz kół, żeby jeździć.
nie ma kół, oni, na... Po co ci koła?
Wiele rzeczy powinno być od początku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jednak w dziewięć jeden pięć nie, nie ma co tego jakby ignorować, one jednak weszły i potem też dziewięć dwa i dlatego właśnie uważam, że to jest moment, w którym Shadowlandsy naprawdę jakby weszły na taki swój najwyższy po prostu jakby byt.
Okej.
E, mówię, nie, nie chcę już teraz opisywać wszystkich tych zmian teraz wymieniać, tak, ale w dziewięć dwa chociażby to wiecie, co jest czymś, co mega, mega, mega naprawdę mi się podoba w tym patchu i mam nadzieję, że to jest tendencja, którą przeniosą do następnego dodatku.
Mhm.
Cosmic Flux. Cosmic Flux jako jedna, jednolita jakby y, waluta, którą zdobywam ze wszystkiego i służy do wszystkiego. Czyli mówiąc inaczej, ja na przykład jako gracz P V P, albo powiedzmy swoimi postaciami P V P, nie, nie muszę teraz grindować Torghastu, żeby sobie mieć swoje, pełnię swojej mocy yy, i tak dalej.
Yep.
Jakby to, to jest coś, moim zdaniem, to jest mega fajne. Nie tylko to, Zereth Mortis jest mega zajebistą krainą. W ogóle, szczerze powiedziawszy, ja nawet bym poszedł dalej.
Mhm.
Krainy Shadowlands w ogóle. Nawet, nawet wrzućmy to w tą korfę nieszczęsną już nawet.
Oho, już się boję.
Krainy Shadowlands są bardzo fajne i mówię nie tylko o oprawie graficznej.
Ale fajne, że ładne, czy fajne, że...
Też, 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 ale jest coś takiego, co moim zdaniem, i to jest błąd Blizzarda, jest coś, co moim zdaniem większość ludzi w ogóle nawet nie ma pojęcia, że to jest w grze.
Bo to, to tak, to, to, to tak...
I, bo, bo oni zaczęli dodawać jakby content jakby do krain, tak naprawdę, żeby te krainy były czymś więcej niż tylko pudełko z questami, od B F A tak naprawdę. Były jeszcze tam przebłyski w Pandarii, potem i w Warlordsach, ale tak naprawdę moim zdaniem od B F A zaczęli i w Shadowlands poszli z tym dalej. Tylko problem polega na tym, to są te rzeczy, które widzimy, jak mamy addon Handy Notes, który polecam.
Yep, plus jeden.
W Ardenweald, te wszystkie znajdźki czy bastiony, wszędzie, naprawdę, oni mega dużo wcisnęli tego typu fajnych rzeczy, ja osobiście uwielbiam takie rzeczy, takie open worldowe, ja je nazywam, właśnie, które powodują, że jakby te jakby krainy są ciekawsze, w nich jest coś więcej niż tylko po prostu jakaś tam, wiesz, pusta, wiesz, po prostu puste pudełko z questami, jak powiedziałem.
No, nie oceniając jakby patcha dziewięć dwa pięć, no bo go nie ma i będzie troszeczkę moim zdaniem czymś, czymś osobnym. Czy możemy ocenić Shadowlandsy na tę chwilę jako dodatek? I jeżeli tak, to jak?
No, to ja, by, ja powiem, ja powiem, bo mówił ja.
No to...
Ja nie wbiłem mi się, ja panu nie przerywałem, jak <laughs> nie, ale to po, powiem. Dla mnie i to jest już, dla mnie to było już od dziewięć jeden, nieważne co by tam dalej się wydarzyło. Dla mnie Shadowlandsy są dodatkiem jednym z gorszych. Po prostu, znaczy już pomijając fakt, wiadomo, tego czekania i tak dalej, dla mnie jako osoby, która przede wszystkim gra w WoWa dla historii, tak, i dla tego lore, Shadowlandsy były i będą dla mnie ciosem w policzek, wymierzonym mocno, solidnie przez Blizzarda, punktowo, że kiedy w momencie, kiedy każda moja, nie wiem, hopiumowa nadzieja zostaje strzaskana przez głupie decyzje narracyjne tego Steve'a, czy kogokolwiek tam mają za tym, za tą historią, to jest moment, w którym ja naprawdę nie mam ochoty grać w tę grę.
Shattered wręcz.
I właśnie Shadowlandsy to zrobiły idealnie, czyli zniechęciły mnie do historii WoWa. Dopiero teraz, dzięki zapowiedzi Dragonflight, zacząłem ponownie się przekonywać, ale tak to byłem mega zniechęcony. Gameplayowo, tak jak mówię, dla mnie wiele nie trzeba. Ja się bawiłem gameplayowo ok do Korfi, potem głównie problemy historyczne, historii, <laughs> historyczne, historii mnie tam jakoś znegowały całkowicie.
I nie byłem w stanie przez to przebrnąć. I dziewięć dwa pięć tutaj nic w, te, w tej kwestii nie zmieni.
No, dokładnie.
Shadowlandsy na zawsze już pozostaną częścią historii WoWa. Nic tego e, nie usunie, bo wątpię, że powiedzieli, że to się naprawdę nie wydarzyło i było iluzją. Znaczy będziemy musieli żyć z przeświadczeniem, że tak było i tak jest i deal with it, może książki to rozwiną.
No dobra, ale tak zbliżając się do ten... Jak byś ocenił? W skali od jeden do dziesięciu. Twoja ocena Shadowlandsów.
Cztery.
cztery.
Moja ocena Shadowlandsów byłaby czwórka. Taka czwórka za starania.
cztery, cztery na dziesięć. cztery na dziesięć to jest ocena Shadowlandsów od Niedźwiedzia. Liber?
Eee, ale mogę też jakby tak, takie podsumowanie z- zrobić, czy od razu w skali jeden do dziesięciu?
Nie, oczywiście, że możesz. No tak, tak, nie, nie, no przecież.
Eee, to teraz tu się zrobi dopiero zabawnie, bo jak się zastanowi, jak otworzyć teraz całą tą rozmowę, to się okaże, że na przykład ja i Niedźwiedź się w sumie w wielu kwestiach naprawdę bardzo zgadzaliśmy.
No, no ale i to był jeden z powodów, dla których trzeba było razem usiąść, porozmawiać.
Ale śmieszne jest to, że pomimo tego, na koniec... Ale poczekaj, ale poczekaj, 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 ale teraz będzie dopiero zabawnie, teraz będzie dopiero dobrze, bo pomimo tego końcowa podsumowanie wszystkiego będzie skrajnie inne.
No. No. Ale to jest dobre, no byłoby nudno, gdybyś...
Ja Shadow, pewnie, ale tak, ale jakby jak rozważysz to, że jakby tyle się zgadzaliśmy, a jakby, a krańcowo tak inaczej patrzymy jakby na to wszystko, ponieważ ja, znaczy ja nie uważam, że Shadowlandsy to jest najlepszy dodatek, tam w ogóle nie wiadomo co, ale szczerze powiedziawszy, na koniec dnia jakby uwzględniając wszystko, bo tutaj jest właśnie, tu jest cały jakby pies pogrzebany, co uwzględniamy i na co kładziemy większy nacisk.
No. Mhm.
Niedźwiedź pewnie większy zdecydowanie nacisk w stosunku do gameplayowych rzeczy, w sumie sam powiedział, że właśnie historia to jest jakby prio, nie? I jakby wszystko dalej to jest tam w tle, gdzie dla mnie to nie jest w tle, dla mnie jakby historia, nie wiem, P V E, nie wiem, to, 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 to jest jakby jeden jakby rządek i jakby one są równoważne, wiecie, tak jakby liczyć jakby średnią, wiecie, na koniec roku, kurde, z ocen, nie? Średnią ważoną, o tak zwaną.
Mhm.
To u mnie jest jakby wszystko jest jakby na naj, jakby naj, w tym samym poziomie jakby ten. Dlatego dla mnie Shadowlandsy, ja będę dobrze wspominał mimo wszystko Shadowlandsy. Jakby dla mnie Shadowlandsy to był solidny dodatek, gameplayowo przede wszystkim. Wiadomo, no historia, historia była jaka była i to jest po znaku równa się, po znaku równa się, no, historia była no, na minus, tak, no niestety, no jakby nie, nie, nie ma ucieczki od tego, choć nawet w obrębie tej historii ja uważam, że były też fajne rzeczy i jakby teraz się nie chcę tutaj wgłębiać w szczegóły, bo to pewno byśmy tu gadali o tym kolejne czterdzieści minut.
Nie, nie, no właśnie chodzi tak, y, parę zdań od siebie i podsumowanie.
No, no właśnie, tak ogólnie, tak ogólnie, nawet w tej historii moim zdaniem były fajne rzeczy, yy, choć mimo wszystko akurat to jakby to jest w tej historia wypada blado na koniec dnia, ale gameplayowo w Shadowlandsach było bardzo wiele fajnych rzeczy, uważam, bardzo wiele tych zmian chociażby na samym początku, samo, sam początek Shadowlands w stosunku do B F A i Legionu, tyle ile problemów e, naprawiono, tyle ile dawnych postulatów graczy wysłuchano na początku, e, to, to, to jest to, co mówiliśmy na początku, e, jakby powoduje, że no, no ja naprawdę, ja w Shadowlandsach się, jakby ja grałem w te Shadowlands, o, jakby to jest na koniec, to się sprowadza do tego, ja grałem w te Shadowlandsy, gram do teraz i naprawdę jakby nie, znaczy miałem przerwę, co prawda przy dziewięć tam jeden powiedzmy, ale naprawdę na koniec dnia ja Shadowlands będę wspominał dobrze, pomimo tych wad, ale niestety z drugiej strony też, e, zwłaszcza pod względem historii, będę już zawsze wspominał, jak strasznie zmarnowany to był potencjał, bo ja naprawdę u- uważam i będę uważał, że potencjał był mega, potencjał był bardzo duży od początku, gdzie przy Warlords of the Realm moim zdaniem na przykład nie było.
To jest jeden. No dobra, Libertum, jaka ocena?
No.
Jaka ocena, Libertum?
A i teraz, Sześć.
Okej.
I pół.
sześć i pół. sześć i pół na dziesięć Libertum. Bo teraz, drodzy, drodzy cicho, sześć i pół na dziesięć.
Nie, siedem. Nie, nie wiem. Naprawdę, ja naprawdę, ja nie, nie, nie potrafię, nie, nie wiem.
Nie, sześć i pół na dziesięć.
Osiem, pięć.
Klepnięte, ja tu zaraz piszę do kajecika i koniec.
Nie, okej, okej, dobra, ostateczna odpowiedź, ostateczna odpowiedź. Od jeden do dziesięciu. Jakby coś w tych okolicach. Pomiędzy jeden a dziesięć, tak bym wybrał.
Nie, no dobra. Nie, ja wklepałem sześć i pół na dziesięć, trudno, pójdzie w świat, to wytnę te twoje wątpliwości, nie ma. I ja, słuchajcie, powiem wam tak, że z perspektywy gracza, który y, ma gildię i ma z kim grać, y, jest mu łatwiej robić y, content z grupą i trochę wzajemnie się nakręcać. To są takie, takie solidne sześć i pół, uwzględniając rajdowaniem plusy, y, solidne sześć i pół na dziesięć w porywach do sześć siedemdziesiąt pięć nawet. Ale z pers- Dużo.
Ło, to dużo dałeś, sześć siedemdziesiąt pięć, no tutaj pani Bożenka w Blizzardzie już się poci.
sześć siedemdziesiąt pięć. Ale z perspektywy na przykład gdybym nie miał gildii, gdybym nie miał tyle jakby powodów, żeby grać w WoWa, czy jako streamer, czy jako osoba, która daje kolejne szanse tej grze i chce ten, to tak zupełnie uczciwie rzecz biorąc, moim zdaniem pięć na dziesięć to by był taki absolutny, yy, absolutny maks. Naprawdę. Bo, bo jest zbyt wiele, zbyt wiele negatywnych rzeczy się na to złożyło, zarówno yy, słaba historia, czas pomiędzy dodatkami, yy, narzucanie jakby robienia pewnych rzeczy, no niewykorzystany potencjał Torghastu, yy, zablokowana możliwość swapowania konduitów, co było już totalnym absurdem, o tym chyba nawet nie wspomnieliśmy.
Ale to akurat, akurat tu bym powiedział, że to bardzo moim zdaniem ludzie przesadzali z tymi konduitami.
Yy,
W sensie nie, ja nie chcę tego bronić w żadnym razie, ale też to dobra, bo to, to jest inny temat.
no wiesz co, jeżeli, jeżeli był...
Ja nie uważam, że to miało takiego wpływ, taki wpływ na grę dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent graczy. To nie miało absolutnie najmniejszego wpływu, po prostu wybierali najlepsze i z nimi grali.
Znaczy, zgodzę się z tobą nie zgodzić tutaj, ze względu na to, że jednak jeżeli y, grałeś pod różne buildy i, i te, no znaczy inaczej, ja w ogóle uważam, że niezależnie od tego, jak grałeś i ten, blokowanie ci tak tego jest po prostu głupie i niepotrzebne i sam fakt zmian, które wprowadzają chociażby w Dragonflightie, że będziesz miał masę rzeczy w talentach do zmian i tak będziesz mógł dowolnie sobie to robić, to jest to jest właśnie ten krok, który pokazuje, okej, zjebaliśmy wcześniej, za przeproszeniem.
No ale większość... Oczywiście, tak. Jasne.
Także moja ocena, myślę, że ocena każdego, jest wiele takich osób, która ocena różniłaby się pomiędzy tym, jeżeli grają z ekipą, robią rajdy i robią wspólnie content, bo wtedy inaczej odbierasz tą grę, inaczej sobie radzisz z jej wadami, a inaczej ocenią osoby, które więcej czasu grają solo, ewentualnie z jakimiś randomami czy pugami, ale generalnie myślę, że realnie mogę dać takie sześć i pół na dziesięć, to jest taka moja uczciwa, e, uczciwa ocena.
Hmm.
E, przy czym, tak jak mówię, mam ogromne nadzieje na, na Dragonflighta i, i myślę, że tutaj sobie nawdychałem Może się trochę kopią i hopią, ale, ale no mam, mam, mam duże nadzieje względem Dragonflighta. Mili Państwo, yy, widać, że tutaj każdy z nas ma jakiś ciekawy pomysł, dlatego jak gdybym był Blizzardem, zatrudnił całą naszą trójkę, dał nam bardzo dużo pieniędzy i pozwolił zrobić dobry dodatek. I jeszcze bym zażądał procentu od tego. Ale że żyjemy w realnym świecie, nic prostszego, easy, więc Blizzard, jeżeli to oglądacie, macie namiary do nas i tak dalej, my chętnie, my chętnie, naprawdę.
Nic prostszego.
Ale że żyjemy w prawdziwym świecie, pozostaje nam wdychanie hopium i kopium w tym samym czasie, posiadanie nadziei, że Dragonflight będzie, będzie dobrym, dobrym dodatkiem. Na pewno wszyscy będziemy grali, jeszcze niejednokrotnie dyskutowali. Ehm, Chciałem wam bardzo wszystkim podziękować za to, że, że wpadliście zarówno tutaj na streamie, na live'ie, e, jak i tym, co, co oglądają ten materiał. E, to był pierwszy...
Do brzegu Spiral! Do brzegu, do brzegu.
To był pier... Czy ty możesz przestać, bo cię z...
Już wydłużasz pod koniec, to takie, powiedz, dziękujemy za uwagę, dziękujemy za uwagę, będą kolejne podcasty.
zbanuję? Ty gadałeś piętnaście minut! piętnaście minut gadałeś, a ja się chcę pożegnać!
Nie, ale się żegnasz, wiesz jak się żegnasz? Mówi się, dziękujemy za uwagę, do usłyszenia, hej, a nie kurczę, ja tutaj jestem teraz, no.
Jak? Dobra, to teraz krótko. Był Libertum, był Pulchny, byłem ja, Spiralus, Endgame, linki do naszych kanałów, rzeczy w opisie. Może będzie więcej, może nie. Powiedziałbym, ale mi Pulchny nie pozwala. Także nara, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i ja ten, ja se idę. Do widzenia. Chcecie coś powiedzieć?
<laughs> Dzięki za zaproszenie.
Tylko szybko. Szybko, Liber.
Na razie!
Szybko, Liber. Coś chcesz?
Dzięk, dziękuję za zaproszenie.
Na razie!
No, dobrze, fajnie.
Dziękuję za zaproszenie.
Cześć wszystkim.